Do Polski przyjechałem w dwa tysiące dziesiątym roku. dwa tysiące jedenastego roku jeździłem wyścigi w Polsce. Wcześniej jeździłem w Rosji wyścigi. Też pracowałem przez niecałe dwa lata w Turcji, gdzie bardzo podobało mi się, bo fajnie tam było. No i później przyjechałem do Polski. Jeździłem od dwa tysiące jedenastego roku. Pierwszy wyścig jechałem u Kazimierza Rogowskiego. Tytuł dżokeja też dobiłem u niego. Dziękuję mu za współpracę. Nie jeżdżę już od dwa sezony nie jeździłem. Współpracowałem z Janikowskim bardzo długo i dużo różnych rzeczy od niego nauczyłem się, za co mu dziękuję. No, jeździłem też wyścigi i, i cały czas myślałem, żeby chciałem by trenować koni, no i w końcu udało się i teraz jestem trenerem. W tym roku już mamy większą stajnię, większa załoga, więcej koni. Zobaczymy. Jak przeprowadziłem się do tej nowej stajni, tak może nie współpracuję, ale bardzo dużo pomaga w jakichś radach trener Walicki. Więc jak coś potrzebuję, jakiejś rady, to zawsze mogę jego zapytać i zawsze pomoże mi. W tym roku jeździ jockey Aleksander Reznikow. Ekipa jest Patrycja, przychodzi amatorka Zuzia, szwagier pracuje, pomaga, no i ja. No rodzina to jest na pewno dla mnie bardzo dużym wsparciem i w pracy, i w domu, bo wiadomo, że stajnia nie zostaje w stajni, tylko wracamy za stajnią też do domu, więc dużo mi żona, dzieci wspierają, więc pomagają mnie.
Cała rodzina jest wciągnięta, nawet moja mama, która przez całe życie bała się koni, przechodziła szerokim łukiem, omijała po prostu każdego konia, mieszka na wyścigach, czekała, aż konie przejdą, żeby sobie przejść przez drogę. Nie było nawet opcji, stała za rogiem, nie było opcji, żeby w ogóle podeszła. A teraz przychodzi każdego wieczora karmić konie, wchodzi taka odważna. Do niektórych koni ja boję się podejść, a mama po prostu idzie jak Julka. Julka w tym roku bardzo poprawiła swoje oceny, bo bardzo chce tutaj przychodzić, więc, więc stara się, stara się uczyć, stara się robić wszystko, być grzeczną, wiadomo, ale naprawdę jest pomocna i, i szczerze powiem, że przez taki, takie poczucie obowiązku trochę wydoroślała. Stajnia bardzo dużo, dużo pomaga, Uważam, w rozwijaniu. No niestety syn i, i młodsza córka przychodzą, tak, ale nie mają takiego, nie złapały tego. Jula jest najbardziej zakręcona.
Można tak powiedzieć, no.
Ona, ona wciąż by tylko kupowała smaczki, czapreczki, wszystko.
No, w domu to najmniej to chyba tata <laughs> rozmawia o koniach, a ja cały czas praktycznie non stop. A mama, wiesz tamto, a w stajni było tak, a tak i cały czas o stajni. Innych tematów w domu ja nie poruszam, <laughs> o koniach tylko. No tak klasycznie, no to Gabana, no bo tak w sumie to odkąd, można powiedzieć, że odkryłam, że mamy ją w stajni, bo jak mieliśmy stajnię jeszcze tam na bazie, no to y, do drugiej stajni za bardzo nie chodziłam, nawet nie wiem, czy ona tam jeszcze była, ale jak zaczęłam tutaj przychodzić, to przed wakacjami i w wakacje powiedzmy, że się w niej zakochałam i już tylko przychodzę do Gabcia i to tyle. Myślę, że chciałabym coś z końmi robić, a czy dokładnie wyścigi to może, może nie, nie wiem, na razie to tak bardziej wolę się nauczyć <laughs> jeździć i potem sobie zdecyduję. Myślę, że też chciałabym spróbować ym, weterynarii.
A no wiadomo, Gabana, Swarog to takie sentymenty, ale emocje są zawsze, nawet jak jestem w pracy, nie mogę tu być czy gdziekolwiek indziej, to zawsze trzymamy kciuki i chyba nie ma nikogo, kto bardziej życzyłby mu dobrze niż, niż my, tak? W domu tak, nie mówimy raczej o koniach, w domu staramy się y, skupić na takich bardziej rodzinnych rzeczach, ale tego czasu jest mało, bo strasznie dużo czasu Aleks spędza w stajni i właściwie wszystko robi praktycznie sam.
No.
Czy tam jakieś, nie wiem, wieszaczki, od jakichś tam remontowych rzeczy po, po pielęgnacyjne i nie wiem, polewanie kółka, no po prostu non-stop coś jest, wiadomo. Tak samo ze zwierzętami, także w domu rzadko bywa, ale dla nas nie jest problem, mieszkamy blisko, także właściwie jak chcemy z nim zjeść śniadanie w niedzielę, to przychodzimy ze śniadaniem do stajni. Czujemy się tutaj jak w domu zdecydowanie.
Łącznie jestem chyba od tak około dwa tysiące osiemnastego roku, natomiast na początku miałam, e, tak dość rzadko, przychodziłam mniej więcej raz w tygodniu, czasami rzadziej, bo jeszcze uczyłam się w szkole. E, no i też miałam niestety na początku kilka kontuzji, więc te moje, e, początki były dość ciężkie, bo miałam często przerwy. Natomiast tak od trzech, czterech lat, e, tutaj już pracuję. Jest to coś, z czego się utrzymuję, jest to jakby moje główne <laughs> źródło utrzymania, natomiast robię też to wszystko z pasji i odkąd zaczęłam przychodzić na wyścigi i zaczęłam jakby przebywać z końmi, no to takie pokochałam, że no jakby jest to coś, bez czego no nie wyobrażam sobie takiej mojej codzienności. Jest to Oktola, nasz sześcioletni wałach. Jest to koń, z którym w sumie odkąd przyszłam tutaj rok temu do stajni, e, jednym z koni, z którymi złapałam chyba najlepszy kontakt. No i po prostu bardzo go lubię. <laughs> Razem na co dzień pracujemy. Te zwierzęta są tak wspaniałe i po prostu potrafią każdy najgorszy dzień, każdy smutek tak Przewiać i po prostu jakby chęć przebywania z nimi jest bardzo po prostu silna. Staramy się dbać o nie, żeby one też były zadowolone z tego, że, że biegają, że, żeby się cieszyły taką pracą, jaką mają, pomimo powiedzmy jakichś przeciwności, które tutaj mogą spotkać, no bo konie wyścigowe no mają w niektórych miejscach, że tak powiem, ciężko, tak, mają określony tryb pracy, określony tryb dnia i żeby też to wszystko im wynagrodzić, żeby mogły się też po trochę pocieszyć tym swoim życiem. Traktujemy je jako całokształt, dbamy o nie i właśnie po prostu takie podejście z taką miłością do nich, na pewno to mi się podoba. No i też cała atmosfera, że wszyscy tutaj traktujemy się równo, każdy każdego szanuje, staramy się ze sobą nie kłócić, a jeśli coś tam się zdarzy, to to po prostu wyjaśniać, więc taka współpraca przede wszystkim i między ludźmi, i współpraca ze zwierzętami. No myślę, że staramy się też po prostu możliwie dbać o ich zdrowie, żeby, żeby mogły nam jakby oddawać z siebie potem to, na co też pracują. No i ja też przez tyle lat w sumie, ile tu jestem, zawsze starałam się podpatrywać każdego, czy dżokeja, czy trenera, jakichś lekarzy, żeby jakby możliwie wiedzieć, co z tymi końmi robić, czego nie robić, żeby było im lepiej. No i to staramy się też po prostu aplikować na co dzień. Część koni naszych, które na przykład e, potrzebują dłuższej rozgrzewki, dłuższego rozgrzania się, żeby mogły e, jakby dobrze popracować na treningu, zwłaszcza jeśli ta praca ma być troszkę cięższa, to staramy się je na przykład wyprowadzić do maszyny przed przejażdżką, żeby mogły dłużej postępować, dłużej się rozgrzać. E, również wiele koni ma bandażowane nogi, żeby mogły te jakby nogi być bardziej dogrzewane i ścięgna, i stawy, żeby też wesprzeć jakby te nogi podczas pracy. Też można na przykład konia lekko rozciągnąć nogi przed przejażdżką, żeby mógł być też również po prostu bardziej dogrzany. Tak jak człowiek przed, nie wiem, maratonem czy sprinter musi się odpowiednio dobrze rozgrzać, rozciągnąć. Tak samo koń, no, to też jest sportowiec, który potrzebuje odpowiedniego wstępu przed konkretnym już treningiem, przed konkretną pracą.
W tej chwili jest dwadzieścia trzy konia w treningu, z czego większość, można powiedzieć, starszych koni i dwuletnich. Mało mamy trzyletnich koni, bo zaledwie cztery, trzy kobyłki i ogierek. No, do Mindara zobaczymy w pierwszym dniu wyścigowym w gonitwie otwarcia sezonu. Freak Out i Intuitive. Szukamy dla nich jakichś startów za granicę, ale wczoraj byłem w Jockey Clubie i ciężko znaleźć, bo pozmieniali się też warunki na przykład w Niemczech. Ciężko tam było cokolwiek znaleźć, w Czechach tak samo. Robią bardziej pod swoich koni, bo dużo przyjeżdżają za granicy.
No i zobaczymy, jak nie znajdziemy w bliższym czasie dla nich za granicą wyścigi, to będziemy biegali, zaczynali w Polsce. Z tych takich średnich, można powiedzieć, starszych koniach, no to jest Oktola, Gabana. Swarok to jest taka dla mnie jeszcze zagadka, no bo dostał w zeszłym roku kontuzję kopyta i tak nie pokazał się. Ale teraz dobrze pracuje, zobaczymy go też. Mamy jeszcze jednego konia czteroletniego, który dopiero będzie debiutował, jeszcze nie biegał. Dobrze, Oktola bardzo dobrze pracuje, Gabana też. Ralf to on potrzebuje czasu. E, ostatnio doszła jeszcze jedna czteroletnia kobyłka z Francji. Miała dłuższy odpoczynek, bo wysłali ją na parę miesięcy na padoki. Teraz przyszła. E, fajna jest kobyłka. Jedyna, no, potrzebuje troszeczkę czasu, żeby przejść z powrotem do formy. Lekko na razie taka nerwowa, można powiedzieć, ale to przejdzie, mam nadzieję. Właścicielem jej jest e, Basia i Bolot. No, strzelatków to na pewno taka nasza nadzieja. Jest Sonador. Będziemy ją próbowali biegać w późniejszych e, wyścigach, takich w tych nagrodach. Zobaczymy, jak ona będzie siebie pokazywała. Tak będziemy celowali, z, żeby w najlepszej formie była w nagrodzie Oaks, bo to jest taki bardzo ważny wyścig dla klacz, więc będziemy tak starali się ją prowadzić do Oaksa. Testatora przyszła do nas po nowym roku. Taka jeszcze jest mm, cały czas zimowa. Jeszcze potrzebuje czasu, żeby dojść do siebie. Tajra jest taka bardzo szybka kobyłka, malutka, ale taka ambitna i będziemy próbowali z nią też na krótszych dystansach. E, Ogierek też dobrze przezimował, bardzo ładnie wygląda. Nie wydaje mi się, żeby tak aż trzymał dystansu, więc będziemy próbowali na średnich dystansach, a dalej już zobaczymy. Zagranicznych jest z nich sześć, z czego trzy irlandzkie i trzy ukraińskie. Co prawda też nie tak dawno przyjechali. Ogierek, tak to jego ksywka, nie ma jeszcze prawdziwego imienia Batman. Wydaje się na takiego szybkiego konia, szybko dojrzewającego. Bardzo ładnie pracuje.
Jest e, tak zwana też ksywka jej na razie mała. E, jeszcze jedna po Study of Man. Fajnie pracują, ta mała, wydaje się, że taka będzie szybciej wyjdzie do startu niż tamta e, duża, bardzo duża kobyla. Ma sto sześćdziesiąt pięć w kłębie, więc bardzo długa, duża, potrzebuje więcej na pewno czasu niż te mniejsze konie. E, z tych trzech, które konie przyjechali z Ukrainy, ogiery są zajeżdżone, wciągnięte w pracę, fajnie pracują, no, bardzo duże, wyraźnięte. Jeden Dubaj Rym ma sto sześćdziesiąt pięć, a Dancer ma sto sześćdziesiąt osiem. Więc <laughs> bardzo duży koń, też potrzebuję dużo czasu. E, trzecia z tych koni, Edgri, jeszcze całkiem zielona, więc jesteśmy w trakcie zajażdżki, więc potrzebuję jeszcze więcej czasu niż reszta. E, z polskich e, bardzo podoba mi się kobyłka Vivien. Bardzo zmieniła się przez zimę, przyszła taka jak mały taki koczątko, a teraz już z Krasnego jest Lapsus, a to taki późniejszy koń. Ale też pracuje nieźle, więc taki naprawdę nalany jeszcze i potrzebuje więcej czasu. Jest jeszcze też hodowlę Krasnego e, Zorro po Yucatanie. Bardzo fajny konik. Też bardzo rozwija się i fajnie pracuje. Hodowlę Roberta Zielińskiego, dwa koniki młodych. To jest Paradise Dancer od Paradise. E, fajna kobyłka, fajnie pracuje. No też taka wyrośnięta, lekka. I jestem zadowolony w tej chwili z niej. Jest jeszcze Tarantini. To jest bardzo późny konik, bo jest malutki, potrzebuje dużo czasu, żeby nabrać siły, wzmocnić się, nabrać na siebie masy. Na razie pracuje lżejszy, lżej niż reszta, ale daje sobie radę. Cel na ten sezon, po pierwsze, żeby wszystkie konie były zdrowe, no i coś większego wygrać. Jakieś paru nagród przydałaby się. No tak, na pewno, żeby byli zdrowe konie. Jak będą zdrowe, to będą biegali dobrze. Taka moja nadzieja, już trzeci sezon, to Swarog. Mam nadzieję, że on zmądrzeje przede wszystkim i da z siebie wszystko w wyścigu, a nie tylko na robocie.